Witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich, wszystkich świętych. Dzisiaj zaczniemy od wiersza Maćka może. Więźniowie czasu, zapętleni w szukanie wieczności, zapatrują się w materię jak w grzyby znalezione po deszczu. Chcieliby wyskoczyć stąd jak z pociągu, a my, którzy wraz z nimi ulegamy złudzeniom, wraz z nimi szukamy wolności. Uczymy się cierpliwości, bo tylko ona potrafi zrzucić pęta czasu. Zatem tęsknota za wiecznością jest matką powrotu marnotrawnych do domu praojca. W 2018 napisał ten wiersz. Maciek, który również jeździł na rozmowy z ojcem, ciągle to przypominam, <clears throat> bo to ważne. To był taki czas dla nas wszystkich radosny i niesamowity, że mogliśmy rozmawiać z niebem, z ojcem Pio. Ja już rozmawiałem wtedy, kiedy on już nie żył, bo ojciec Pio zmarł w 68 roku. <clears throat> A ja zacząłem rozmawiać później, dużo później. I tysiące ludzi rozmawiało. Jak ojciec mówił, że takie medium, jakie było w Nowej Hucie, to się zdarza raz na epokę. Ale mówił, że w każdym wieku ktoś taki jest, dany z nieba, aby można było kontynuować tą wiedzę, przynajmniej dla niektórych dusz, <clears throat> bo nie wszyscy muszą wszystko wiedzieć. Oczywiście należałoby, żeby wszyscy wiedzieli. Ja ojca Pio kiedyś pytałem, czy mógłby rozmawiać z wszystkimi, czy chciałby. Oczywiście, że chciałby, ale jest to niemożliwe. Takie są warunki w tym świecie, tak żeśmy się sami ograniczyli i w tych warunkach trzeba nam żyć. Niemniej mogliśmy, ci, którzy zostali jakoś, ja akurat przez Ludwika, Zaproponowali ojcu Pio na rozmowy i ojciec Pio się zgodził. I chodziłem na te rozmowy. Na pierwszej rozmowie ojciec Pio mi powiedział, że już jak bardzo tęsknił za tym, aby ze mną rozmawiać. Więc potem się potoczyły te wszystkie losy. Na pierwszej rozmowie powiedział mi mniej więcej, jakie będzie moje życie, że będę pisał i tak dalej, i tak dalej. No i tak właśnie jest. Wszystko się spełnia, to co ojciec Pio mówi na rozmowach. O tym, co się dzieje w Polsce, ogólnie też nam mówił. <clears throat> Często nawet podejmował ten temat, jaka jest sytuacja w Polsce. I na ogół to była wtedy jeszcze komuna, już Solidarność powstawała. Nam już wcześniej powiedział, że będzie Solidarność. No i mówił, że szybko się sprzedała ta Solidarność, niewielu tylko zostało. No i dzisiaj mamy powtórkę z rozrywki. Podobne rzeczy się dzieją, bo właśnie nie ma ducha. Dlatego ojciec Pio kazał mi pisać. No ja się starałem i pisałem te 3 tomy. 2 są wydane, trzeci jest w trakcie. I niebo przekazuje, chce, dba o to, żeby ta wiedza była przekazywana. Nie muszą wszyscy, jak mówiłem, tutaj się zbawić od razu. Nie, ojciec mówi, że nie wszyscy muszą być tu święci, nie wszyscy się muszą od razu zbawić, bo nie chcą. Bo gdyby chcieli, szukali, to na pewno by do nich to dotarło, ale nie chcą. I dlatego jest wolność. Powtórzy się życie kolejny raz i znowu może ktoś coś przekaże danej duszy i ta coś więcej zrozumie. I wtedy podejmie duchową pracę. A nie jest to, jak wiecie, łatwe wszystko, bo trzeba się natrudzić. Życie samo w sobie nas pcha do przodu. Jest takie jak pług orze, takie bruzdy nam wyrywa z nas, nieraz bolesne bardzo. I musimy z tym żyć. Musimy zrozumieć w końcu, po co żyjemy, bo to jest istota rzeczy. Dlatego te nauki Ojca Pio były bardzo proste, a jednocześnie wielkie, bo mówił nam o niebie, jak tam jest i jak mamy żyć, aby do tego nieba <laughs> zdążyć. <laughs> Nie wiem, czy zdążymy, ale ja żyję już ostatni raz, a to mi też ojciec Pio powiedział, anioł stróż mi też mówi, że to już ostatni mój zakręt.
I każdy z was najlepiej by było, żeby to był już ostatni zakręt. Ci, którzy słuchają Wiesiorynek i tej wiedzy, co ja przekazuję, to zapewne tak będą, bo to nie jest przypadek, że ci, którzy słuchają, to znaczy, że już są na tej drodze. Teraz tylko kwestia miłości jeszcze większej. Miłości do Boga przede wszystkim. No i ogólnie do wszystkiego. Bo miłość jest najważniejsza. Ona zbawia. I jak mówię, ci, którzy szukają i mają już takie głębsze spojrzenie na całość, na życie, na planetę, na kosmos, na Kościół, na wszystko, że są cywilizacje w kosmosie, to są ci aniołowie, którzy właśnie kiedyś wyszli z nieba i teraz się borykają, żeby wrócić. Nawet nie wiedzą, że mają wracać niektórzy. I dlatego jest potrzebna wiedza. Jezus też po to przyszedł jako nauczyciel, jedyny emanujący zespół umysłów światłości. To inaczej i znaczy Jezus. To Fula Horak mówiła. To są jej słowa. Jedyny emanujący zespół umysłów światłości. I my stanowimy tego Jezusa właśnie w ten sposób, stając się umysłem jasnym. A to oznacza, że starasz się zrozumieć i kochać jednocześnie, bo jeśli coś się rozumie, a nie kocha, to ta wiedza nie ma znaczenia. Znaczenie ma razem, jak się to połączy, wiedzę i miłość, a bardziej miłość niż wiedzę, bo miłość jest wszystkim, jest Bogiem. To, co mówił święty Paweł, że języków braknie, wiedzy braknie, wszystkiego braknie, bo miłość wypełnia i nie trzeba do tego ani fizyki, ani matematyki, ani chemii, ani niczego. Miłość to miłość. Ona nie składa się z chemii, tak jak to dzisiejszy świat materialistyczny próbuje to rozumieć. No, rozumieją w swój swoisty sposób, bo nie poszukiwali głęboko, nie mieli tej wiedzy, nikt im nie przekazał, nie rozmawiali z ojcem Pio albo z jakimś innym świętym, którzy taką wiedzę tutaj nam podrzucają. No to nie dziwmy się, że oni nie wiedzą i próbują wszelkimi sposobami coś robić, bo człowiek pustki nie znosi, ojciec Pio mówił. Dlatego starają się nawet materialistycznie coś robić, działać, ale przy okazji krzywdzą innych, bo materia zawsze będzie krzywdziła. Pogląd materialistyczny, liberalny, komunistyczny, jakieś takie idee dziwne Idee fix to właśnie one krzywdzą, wszystkie krzywdzą ludzi. I wymyślają sobie różne prawa, różne teorie, różne filozofie i próbują innych do nich namówić. I wtedy spłaszczają swój umysł, swoją duszę i ona brnie w ten świat i żyje tylko tym światem. A my musimy się wyrwać z tego świata. To jest zupełnie inna filozofia, inne podejście. My chcemy żyć wiecznie, a materialiści nie chcą żyć wiecznie albo nie wiedzą, nie potrafią inaczej myśleć, tylko w sposób taki fizyczny, empiryczny, żądny władzy, układów, pieniędzy. To jest ten świat. A my nie chcemy takiego świata. My mamy się wyrywać z tego świata. Dlatego o tym wszystkim mówię. I to, co się teraz w Polsce dzieje, to jest tragedia. To, co robi Tusk, to jest po prostu wywracanie i przywracanie materializmu właśnie. On chce siłą przywrócić prawo. Nie da się. On powinien przywrócić miłość, a nie prawo. Bo gdy jest miłość, to każdy w sumieniu wie, że trzeba przestrzegać, że trzeba być uczciwym, żeby nie krzywdzić innych. Ale to się zmieni kiedyś. Kiedyś się zmieni i system miłości będzie bardziej znany. Na razie to jeszcze daleka droga. Po mojej śmierci się najbardziej będzie to rozwijało. A teraz już zaczynamy, dlatego mówię, edukuję w ten sposób, przekazuję raczej tą wiedzę, którą mi przekierował Ojciec Pio z nieba i kazał mi pisać. Maciek też właśnie te wiersze pisze o takie różne rozważania, tak podobnie. <clears throat> Po to, żeby pomóc aniołom, pomóc duszom, które chcą. Bo nic na siłę, nic na siłę. Jak na siłę, to będzie tylko krzywda. Zawsze tak jest. <clears throat> Więc parę myśli wam przeczytam. Franciszek z Asyżu, modląc się do Boga, zrozumiał, że ludzie są daleko od Niego. Postanowił więc w tej kwestii coś zrobić. Zaczął głosić wszystkim, nawet ptakom, radosną, zbawczą wiedzę. Nieraz Franciszek przechodził właśnie przez wioski i śmiali się z niego, kpili z niego, nie chcieli go słuchać, więc jest tam taki opis właśnie, że Franciszek się wkurzył i poszedł tam właśnie nad jakiś staw, jezioro i zaczął mówić do ryb, głosić kazanie do ryb. I wtedy <laughs> te rybki wszystkie wystawiły główki i słuchały Franciszka. Franciszek był niesamowity. <clears throat> Notabene przypomnę właśnie, teraz mi się przyszło do głowy, że jak rozmawiałem z Franciszkiem, no to i ojcem Pio, to ojciec Pio powiedział, że Franciszek jest twoim pierwszym patronem. I dodał, że 1500 lat temu żeśmy się umówili. On wtedy coś tam działał, ja teraz właśnie napisałem. To główne moje dzieło to są te pisma, bo coś po mnie zostanie, przecież tu żył nie będę i nawet nie chcę, żeby mi nie wiem co dawali, to nie chcę tu wiecznie żyć. <clears throat> Absolutnie. Więc czytam dalej. Wszyscy odczuwają samotność, bo przebywamy poza kurtyną prawdziwego balu życia. Jesteśmy w tym świecie poza niebem. Tu mamy tylko takie namiastki nieba, przedsionek nieba, jak ojciec Pio mówił. Im więcej nauki, tym więcej wrażeń. Im więcej wrażeń, tym więcej nauki. I w rezultacie i tak to wszystko dla ciebie przeminie z chwilą śmierci. Ale coś tam pozostanie dla następnego życia. Zdobywaj przede wszystkim to, co nie przemija. Ucz się tego, co ludzkie, naukowe, bo to ułatwi ci życie na tej planecie. Ale rób to z przymrużeniem oka, bo ta materia jest wadliwa, niedoskonała, stworzona przez byty, które pozbyły się pełni. Do tych bytów i my się zaliczamy. Kościół to ujął jako grzech pierworodny. Można i tak, coś w tym jest. I słowa Ojca Pio. Utrata raju to synonim tego, co się stało w niebie. Raju, Edenu na ziemi nigdy nie było. To, co tam Biblia, Stary Testament sobie powymyślali, tak jak dzisiaj Gazeta Wyborcza <laughs> sobie coś tam wymyśli, napisze, tak samo był pisany Stary Testament. Tam nie ma żadnych objawień. W ogóle nie ma żadnych objawień. To są wszystko takie rzeczy, to są takie choroby. <laughs> Ktoś ma objawienia, to niech idzie do lekarza raczej. <clears throat> Żyjemy w tym świecie i Bóg jakby chciał, to oczywiście, żeby mógł tutaj zrobić nie wiadomo co. No i wszyscy by mieli objawienia, bo dlaczego nie? Żeby wszystko wszystkim powiedzieć i zrozumieć. No nie. Więc jak ktoś ma objawienia i mówi coś tam o Bogu, to znaczy, że jest chory. <clears throat> My mamy być pokorni, modlić się i czekać na Boga, bo naszą winą jest to, że jesteśmy na tej planecie, w tym kosmosie. To jest nasza wina. Chcieliśmy, zepsuliśmy i teraz musimy to naprawić wszystko. A naprawiamy siebie poprzez miłość, poprzez szukanie miłości i dawanie miłości. Tym się leczymy.
Nie można w tym świecie być przecież niczego pewnym. Wystarczy kilka sekund, żeby wszystko stracić. Trzęsienie ziemi i koniec z szczęściem, rodziną, ze wszystkim. Czy nie trzeba drżeć o swoje życie? Trzeba, ale też należy mieć wiarę, wybawienie się z tego piekła doświadczeń, nieuprawnionych i jakby przypadkowych, bo dziejących się poza świadomością świadomą, spowodowanych upadłą wolnością uciekinierów z nieba. W walce związanej z ludzkim życiem tak naprawdę idzie o szczęście, któremu towarzyszy spokój, brak rywalizacji i jakiejkolwiek agresji. Człowiek posiadający w sercu żywego Boga, którego rozwija w swoim życiu poprzez zwracanie się do Niego przez nieustanną uwagę, a może to czynić na różne sposoby, wewnętrznej swej świątyni, jest człowiekiem miłym Bogu i ludziom. Nikogo nie krzywdzi, wszystkim daje swoje serce jak na dłoni, aby ukazać dobrym przykładem, gdzie jest prawdziwe, stabilne i najpiękniejsze źródło zadowolenia z życia. Taka osoba promieniuje dobrem i ogromną energią, która zmienia cierpienie na słodką i spokojną radość. A stronie przeciwnej chodzi o to, żeby taka sytuacja nigdy nie zachodziła. Mowa tutaj właśnie o tych ludziach, którzy się urodzili w materii i nie wznoszą swoich umysłów wyżej, zostają przy ziemi, przy materii, żyją materią. I oni są zagrożeniem dla siebie, dla innych i zagrożone jest ich wieczne zbawienie, bo muszą powtórzyć, zrozumieć, uchwycić promień niebieski. I bardzo się stara, subtelnie i z zacięciem kreuje ludziom świadomość poprzez różne sposoby, w tym medialne, aby trwała walka ze spokojem i miłością. Niektóre dusze anielskie, bo wszyscy jesteśmy tutaj duszami anielskimi, któryśmy się wyprowadzili do innego hotelu, hotelu kosmosu z nieba, a tam mieliśmy piękne mieszkania i pałace, jak ojciec Pio mówił, a tu jesteśmy w takim byle jakim hotelu.
I wszyscy poszukują, a niektórzy już tak zagrzęźli, tak się przyzwyczaili do tych hoteli kosmicznych, do tych planet, do tych krajów, do tych wiosek i domów i rodzin, że już nic innego nie potrafią widzieć i przez to siebie krzywdzą i innych. Trzeba być orłem i patrzeć wysoko. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości, obserwujcie świat, bo świat jest po to, żeby go poznawać, a jak się go pozna, ten świat, to zrozumiemy, że on się kończy, że tutaj nie ma co kotwiczyć na stałe, bo nic to nie da. Wszyscy muszą odejść z tego świata. A my z tą wiedzą, systemem miłości poszukujemy i już wiemy nawet, gdzie jest nasze prawdziwe ja, gdzie jest nasz prawdziwy dom i prawdziwy raj, do którego właśnie dążymy poprzez poznanie i miłość do wszystkiego. To trzymajcie się systemu miłości i papa.